Wyzwania. Kiedy przychodzą wyzwania, fajnie by było mieć właściwe narzędzia. Nie wiem, czy tą małą siekierką sześćset gram rozwalimy kłodę, która waży czterdzieści kilogramów i jest świeżo wycięta w lesie. Podejrzewam, że narzędzie jednak ma wielkie znaczenie i tą siekierką tego nie zrobimy. Kiedy przychodzą wyzwania, trzeba najpierw zastanowić się, czy mamy odpowiednie narzędzia, żeby je rozpocząć. I wtedy możemy podjąć wyzwanie i dać się do roboty. Zwróćmy uwagę, że czasem jest tak, że efekt nie przychodzi od razu. Wkładamy wysiłek i wydaje się, że nic się nie dzieje. Mijają kolejne dni, kolejne starania i dalej się wydaje, że nie ma żadnego efektu. Często po czasie przychodzi zniechęcenie i mówimy, to się nie może udać. Ale wytrwałość powoduje, że przychodzą pierwsze efekty. Czyli narzędzia plus wytrwałość powoduje, że wszystko się zmienia. Aż w końcu przychodzi dzień, kiedy te upragnione efekty przyszły. I dobrze, że nie poddaliśmy się zbyt wcześnie. Trzymajcie się.